O, teraz. A słyszałeś, kiedy włączyłam, nie? Siema widzowie, jest trzydziestego kwietnia, jutro wolne, ostatni dzień w pracy. Przemek stwierdził.
Ty, ty jaka wesoła, stała. Jest godzina dziesiąta trzydzieści, nie?
I wychodzę do pracy, no. No to osiemnasta trzydzieści, osiem godzin.
Ja tu, ja, ja tu czekam od szóstej trzydzieści.
A na pewno on czeka. Co robił? Grał, jadł, grał, żarł, <laughs> spał, wszystko.
No tak.
A ja okąpano, pojedzo... No dobra, dobra.
U fryzjera była.
U fryzjera byłam, sama się obcięła mnie. Sama sobie te włosy obcięłam.
A my tu z Kulsonem tak leżymy, nie Kulson? Nie, tak sobie leżymy.
Stwierdziłam, że wiecie co? Że i tak jak mam tak długie te włosy, to co by się nie stało, to mam ileś tam prób. Ileś prób, żeby to po- poprawiać, poprawiać i poprawiać. Ale jak tak pierdziachnęłam sobie tyle, to styknie, nie? Tak sobie będę co jakiś czas obcinać. Pobawię się trochę we fryzjera. Wy się bawicie, robicie sobie paznokcie, wyglądacie jak y, pół dupy z zakrzoka, to ja będę wyglądać z włosami jak pół dupy z zakrzoka. W ogóle się nie znam na włosach, ale w sumie dobra, to jest coś innego. Ja sobie krzywdy nie zrobię. Poza, mentalnej krzy- po, poza mentalną krzywdą to sobie nie, nie zrobię za bardzo. Co, co mogę jedynie zrobić, to sobie uciąć palca trochę. Całego se... Czekajcie, bo całego se nie utnę, ale z kawałek mogę uciąć, skórkę se mogę uciąć.
Możemy iść.
Yy, ale to zdezynfekuję plaster i ten. Ale w paznokciach wy sobie naprawdę możecie dużo zrobić krzywdy, bo możecie dostać naprawdę potężnej reakcji alergicznej, jakiejś chemicznej reakcji. Yy, skóra wam może schodzić, ból niesamowity. Zobaczcie sobie serię na Kulo, Poznaj historię mego uczulenia, H M U. Historia mojego uczulenia. Jakie tam dziewczyny mają problemy. Więc z włosami, no ja, ja nie wiem, chyba żebym sobie zaczęła, nie wiem, farbować, to bym sobie mogła narobić problemów, ale no, no w farbowanie nie pójdę raczej. Poza tym są farby specjalne do takie, do domowego użytku, nie? A żeli do domowego użytku? No nie ma. Na której buteleczce jest napisane do domowego użytku lakieru hybrydowego?
A ja znalazłem taki mów, ale to nie w Polsce.
Nie w Polsce do domowego, ale home use?
Home use w Ameryce, no.
Ale U V?
Tak.
To może totalnie taki, wiesz, co, co jest to możliwe, jak w ogóle zero chemy, zero... Byle co, byleby tam trochę się utwardziło i tam, wiesz, na tydzień, maks dwa wytrzymało, to rozumiem coś takiego, no. To czemu tego w Polsce nie sprzedają? Taki totalny... No bo dobra, to się nie będzie trzymało tak jak z, na przykład z chemą, no ale, no i co z tego? No choćby se raz za tydzień robić, żeby to przynajmniej nie odpryskiwało, nie? I przynajmniej sobie trochę wyrównać powierzchnię paznokcia, bo niektórzy mają pofalowaną, a lakier tradycyjny, jak masz pofalowanego paznokcia, no nie przykryje tego, a hybryda już, czy tam baza, to, to już prędzej, nie? Już lekko wyoblite, czy tam bardziej tego pazura. Przemek robi ćwiczenia. Nie wiem, czemu mi z kciuka skóra schodzi. Coś musiałam...
Z kciuka, widzisz?
Wiesz, co sobie kupiłem?
Co sobie kupiłeś?
Patrz.
Kolejny dzień z życia w Chinach. Ja już jeszcze nic nie zrobiłam, już jestem spocona. A co to jest? Musisz to pok- Do ćwiczenia? Zgryzu? Żeby mieć lepszą szczękę, żeby być ładniejszym.
<laughs> Nie, bo wiesz, jaki jest problem? Jak ja miałem kiedyś krzywe zęby, to nikt mi wtedy nie powiedział, że jak będę miał krzywe zęby, to będę miał problemy potem tu z tym miejscem.
Tutaj, no. No, no, no.
Więc jak ja sobie otwieram to,
To tak, takie szcze- przeskakuje, nie?
to tu mi lekko przeskakuje.
No chodź tylko do, do światła. Przeskakuje, takie cyk, cyk się robi.
I w głowie jest taka psychiczna blokada przed dentystą, że będę musiał ugryźć mu te narzędzia, tak?
Boisz się otworzyć.
W sensie, że będę miał długo otwarte, ta szczęka chce wrócić, bo tu jest jakiś nacisk, czuję.
No. No, no, no.
Ostatnio mi to kobitka włożyła w, w usta, no i tak czułem, że tak ta, ta szczęka jest taka, wiesz, napięta, nie?
To chodzi ci o ten silikonowy kapturek taki.
I mówię, no tak, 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 tak. I mówię, kupię sobie takie na Taobao i potrenuję sobie tu pół godziny dziennie, żeby przyzwyczaić te mięśnie.
Wiesz, co też tak robi?
Wtedy będę czuł lepszy komfort u dentysty.
Gryzienie tego, tego czegoś... Yy, tego, zaraz ci pokażę.
Czego?
Podobno. Tego.
Już mi ta woda nie smakuje, Edyta.
Mi też.
Przestań mi smakować ta woda.
Bo ona jest słodka, fuj. Yy, gryzienie tego też podobno.
A to jest Edyta narkotyk.
No wiem, to nie, to nie jest.
Jest uzależniające.
Nie jest narkotyk. To jest, no jest to uzależnienie. Niektórzy się uzależniają od tego, od żucia tego, ale to wzmaga, to wzmaga tak apetyt, że szok, nie?
W windzie czasami to czuć.
Jesteś pojedzony, możesz być po obiedzie, ale jak pożujesz sobie to pioroństwo...
Tu tyle masz?
Nie, bo ja dzisiaj w sandałach idę. Ja wam zaraz pokażę, jak to wygląda, bo nie wszyscy oglądają wszystkie odcinki, więc tak możemy.
Idziemy naokoło, tak?
Jedny, dla niektórych będzie to przypomnienie, a dla innych pierwszy raz zobaczycie. To jest bardzo popularne, to jest wysuszony owoc, to jest jak, jak kora, nie? Tam w środku jest jakiś, powiedzmy tutaj w tym przypadku jakiś suche takie yy, miętowe coś, to jest o smaku miętowym.
Jak to pachnie?
I to żujesz i to możesz zjeść obiad gruby, pełny, a i tak dostaniesz głodu, tak?
I to jest jak Red Bull podobno, tak? To jest jak Red Bull, no.
A i tak, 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 dodaje to energii. No, nie, nie, nie gryźć, prze, lepiej to przegryźć, yy, prze, przekroić. Weź to już całe lepiej. Chodź do światła. O, teraz cię lepiej widać. Co robisz? Chcesz to przegryźć?
No tak to wygląda, nie? To jest takie miętowo... Jakby mięta zmieszane z czymś drewnianym.
No, kora, tak jakbyś korę, to jest owoc jakiś wysuszony czegoś tam. I to, to gryziesz, gryziesz, gryziesz.
Podchodź tak!
Serio. Serio. Po, potem masz po prostu, jak, jakby cię, nie wiem, coś, jakbyś dziesięć kaw wypił, albo...
Wyrzucam.
Wyrzucasz to?
Ja tego nie wiem.
Nie, nie.
Teraz dochodził tak, chodźmy. Idziemy.
No nie, bo za krótko zrobiłeś.
Nie wiem.
Dobra, ciśniemy.
A ten specyficzny zapach czasami w windzie czuć, jak wsiada jakiś chłop albo kobitka i to żuje, to czuć. Pierwszy raz to widzieliśmy, jak byliśmy zobaczyć takie pewne maszyny Maszyny do druku.
Kulsi, zostań w domku. Bierz to.
To masz wtedy tam.
Do druku wzorków, o. Czekaj, położę. Ej, nie jest tak ciepło. Tak nawet, no dobra, tu były czterdzieste czwarte piętro.
Spoko, słońce będzie. Wczoraj wieczorem też było znośnie fajnie.
Ale jest godzina dziesiąta.
Do takiej maszyny, która już drukuje ci... Pewnie widziałeś i masz w domu, może ty, może ktoś z twoich znajomych, na lodówce magnes. Ten magnes zazwyczaj jest zrobiony albo w takiej wersji mm, płaskiej, w sensie takim, że jest nadruk na papierze i pokryty folią. Ale jest też drugi typ magnesu, gdzie jest metalowy, metalowy tył z jakimś tam jakby zarysem dla dzieci, gdzie są rysowanki. I ten, te, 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 te miejsce, gdzie trzeba uzupełnić, uzupełnia w sensie w rysowance uzupełnia dziecko, a w tym przypadku, w tym przypadku magnesu uzupełnia maszyna.
To jest trochę jak ciasteczka na święta robisz. Zrobisz sobie obrys, nie?
Tak, już wypełnia.
I uzupełniasz kolorem, czy kremem.
I ta maszyna ci to uzupełnia drukiem A, B, U V i jest to od razu gotowe. I widzieliśmy to tutaj w Chinach, że to już ludzie drukują. I ja chciałem zrobić tak, żeby Edyty wzory były na takim czymś zrobione. Ale okazało się, że jest to jeszcze technologicznie zbyt... E, zbyt czterdzieści sześć.
Naciskuj szybko.
Zbyt... E, nie jest tak precyzyjne.
No, jeszcze technologia nie pozwala. Może ktoś ma taką bardziej precyzyjną maszynę, ale no, nie trafiliśmy jeszcze. Dobra, wyłączę, bo tu głośno się zrobiło. Ja się tak ubrałam, bo myślałam, że jest tak jak wczoraj, ale jest tak... Yy, nie...
Jest nieznośnie zajebiście.
Nie jest tak parno. Jest ciepło bardzo. Ile będzie stopni?
No.
Czekaj, zobaczmy. Stopni jest dwadzieścia osiem. Jeden stopień mniej niż wczoraj, ale jest wiatr chłodny. A wczoraj był wiatr. Nie było wiatru.
Jakby tak było, to było zajebiście.
To jakby było tak dwadzieścia osiem stopni, to jest idealna pogoda.
To, to genialnie.
W słoneczku fajnie, jeszcze cieplej, ale wiatr taki fajny.
Tak. Tak.
Nie, że chłodny, ale taki nie jest nieznośny.
Ktoś wczoraj mi napisał o tej wilgotności, nie? Że w Polsce też jest wysoka wilgotność, bo to mówiłem ostatnio na vlogu.
Mhm.
Tylko człowieku, to nie jest taka sama wilgotność, to ci się tylko wydaje, że to jest ta sama. Same procenty nie oznaczają, że to jest to samo.
No właśnie, bo tu jest y, ogólnie my mamy też y, przy oceanie, nie? Taki trochę śródziemnomorski. Nie,
A co to znaczy? Nie wiem, teoretycznie powinno oznaczać to samo, nie? Ale yy, tu jest mocniej to odczuwalne.
teoretycznie. No, gdzie to położyć?
Pewnie lokalizacja geograficzna. Ja nie wiem, czemu ty się pytasz, pierwszy dzień tu jesteś.
Nie wiem, gdzie to zawsze kłaść. Tutaj pod kosz to dam. O, tak. Okej. Dobra, jemu to dam. No oni zbierają sobie ten plastik. Kolekcjonerzy recyklingowi, że tak powiem.
Bo nie zdarzyło mi się w Polsce, żebym musiał nawilżać powietrze. Nie czułem takiego suchego nosa. To nie wiem, czy tak czułaś.
Nie, nie było czegoś takiego.
Ale też nie zdarzyło się tak, żeby ze ściany leciała woda, nie?
Nie, nie czułam. Wiesz co, w zimę, w zimę czasem, i bo jak są kaloryfery włączone.
A, no, no.
W zimę to mi się zdarzało.
Ale otworzysz okno i masz wilgotno.
No.
A tu nie otworzysz okna, a tu jest na zewnątrz po prostu.
A tu na zewnątrz już jest, o.
No, jest to inaczej odczuwalne. W momencie, w którym tu przyjedziesz i będziesz tu żyła i mieszkała, wtedy możesz, e, wtedy zrozumieć to, co ja mówię.
Y No.
Tak samo słońce. Jest tam wskaźnik ileś. Ktoś mówi, tu jest ostre słońce. W Guangzhou chyba maksymalnie to jest dziewięć albo dziesięć w, w skali promieniowania U V, a na Fuercie było dwanaście.
No.
Ultra.
No bo to zależy, gdzie jesteś na równoleżniku, nie? Na którym równoleżniku jesteś i w której porze roku. Bo wtedy jesteś po prostu bliżej słońca, nie?
To nie jest to. To nie jest to samo.
Co? No w Polsce nigdy nie będziesz, tak?
To nie jest to samo.
Bo Polska jest wysoko.
Ale porównałem sobie jeszcze z Fuertą, no to Fuerta ma najlepsze warunki takie wakacyjne. No idealne, no.
Na życie, no, ale to też rozleniwia, nie powiesz mi, że nie.
Fuerta idealna. Tak, tak, tak.
Monotonia, rozleniwia to.
Gdyby, gdyby te wszystkie fabryki, które my tu mamy pod ręką, były na Fuercie, człowieku, życie jak to, to jest raj.
Były na Fuercie.
To był wtedy był dla mnie raj.
No bo na Fuercie musicie wiedzieć, że jak chcecie mieć spokojną starość, to Fuerteventura. Yy, wszystko pomału, bo zanim coś załatwisz, zanim to przyjdzie do ciebie, albo zanim ci to na tej Fuercie załatwią, oni tam bardzo...
No Fuerta uczy cierpliwości, Edyta.
Tak, no, a my tej cierpliwości na razie nie mamy. Chociaż już muszę pochwalić Przemka, bo nabyłeś trochę cierpliwości więcej, no.
Pochwal mnie. Tak?
Bardzo się zmieniłeś.
Nie, myślę, wydaje mi się, że jeszcze, że nie.
Bardzo się zmieniłeś. Muszę podziękować w tym momencie Pawłowi za to, że mu...
Jak? Jak się? Paweł, to przez ciebie jestem, jestem leniwy.
Za to, że mu te, to jedno zdanie powiedział, dzięki czemu moje życie stało się piękniejsze z Przemkiem.
Człowieku, ja będę miał trzy razy szybciej zro...
Przemek jest dla mnie dużo lepszy.
Ja bym miał szybciej, wszystko trzy razy szybciej zrobione.
Przemek, Przemek jest dla mnie teraz bardzo fajny.
Trzy.
Czasem mu się jeszcze zdarzy, ale ogólnie no tam podenerwować się.
Co mi się zdarzy, Edyta? Co masz na myśli?
Ale ogólnie Przemek jest teraz oazą spokoju.
Na co? Jak masz coś do mnie, to mów mi od razu.
Lotos, lo, kwiat lotosu, spokojność, medytacja i te sprawy.
Prosto w oczy, a nie tu owijasz bawełnę. Jak masz coś do mnie, to mów od razu, a nie tu będziesz owijała. Coś ci się nie podoba, to mów.
Nie, no trochę się zdenerwowałeś dzisiaj na mnie.
Kiedy? Ja się zdenerwowałem na ciebie, Edyta.
Że live'a za długo zrobiłam, po co to, po co to, po co to.
Ja nie zrobiłem... Edyta, nie, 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 nie. Nie powiedziałem.
Że nie, bo chciałam zrobić takiego samego live'a paznokciowego w piątek.
I znowu przekręcam. Jeszcze raz.
To czekaj, z czego się zdenerwowałeś?
Pytanie, Edyta chciała zrobić live'a w piątek. Więc cała baza informacji wygląda tak. E, cały czas mówi, że w dni wolne mam mieć wolne, to teraz Edyta w piątek się trzy razy pytałem, czy zrobić live'a, bo jest wolne. Mówię. Tak chcę. Mówię, no okej. Teraz pytanie, po co tego live'a mamy zrobić? Dlaczego?
Bo ludzie mają wolne.
Jaki jest powód? Edyta, bo ludzie mają wolne.
I będzie więcej ludzi.
I będzie więcej ludzi.
Chodźmy.
Ale Edyta, ja nie potrzebuję więcej czy mniej ludzi. Się pytam po co? Jaki jest cel tego live'a?
Więcej ludzi będzie mogło zobaczyć.
Kumam, że jak był challenge co tydzień nowe paznokcie, to coś challenge'ujemy, coś chcemy sprawić, żeby ci ludzie robili te paznokcie chętnie, żeby robili ładniej, żeby robili, żeby się bardziej zaangażowali. Ale jak ty chcesz sobie zrobić jednego live'a tak w piątek, okej, zrób sobie, tylko po co?
Cel tego live'a było...
Jaki jest cel?
Cel live'a był taki, żebym w końcu zrobiła sobie paznokcie.
No to zrób sobie w swoim kąciku w chacie, albo zrób sobie w swoim kąciku, będziesz miał pięć razy szybciej.
Nie lubię robić w domu paznokci. Bardzo nie lubię.
Ja nie mówię, że nie, nie rób. Tylko tu są dwa faktory.
Czekaj, bo już mryga.
Jeden, że mówisz, że mam mieć wolne, a dwa, jaki jest cel?
Ja mam tak, że jak coś robię, to robię w jakimś celu.
No.
A ty?
No.
A jak? <laughs>
Siema! Kto to był?
Eee, kon, nie, Konrad, czekaj, kto to był? Adrian tam był chyba, nie?
Nas poznać z daleka. Ale i nagrałam ich, nie?
No ta.
Trochę. Polacy do pracy krzyczeli.
Ja tak słyszę, bo tam ktoś z daleka krzyczał.
No też słyszałam, ale potem mówię, Przemek, ja myślałam, że krzyczą na nas, ale mówię, nie no, krzyczeć mogą na kogoś innego, ale potem, jak już usłyszałam Przemek, to już wiedziałam, że to...
Jestem sławny w Guangzhou, nie tylko wśród Chińczyków. <laughs>
Właśnie wśród Chińczyków bym powiedziała, że my w ogóle... Chodź trochę dalej. Że my w ogóle taki no-name. Totalny no-name. W ogóle wczoraj zrobiłam paznokcie, nie? Ogólnie jestem zadowolona, ale z tymi wzorkami to muszę poćwiczyć.
No ty tam jak robisz coś pierwszy raz, to się dziwisz?
Nie dziwię się w ogóle. Tak się spodziewałam, że nie będę zadowolona z siebie. A mówię, co może później tak? Kurwa, wszystko.
Przede wszystkim to musimy porozmawiać z Katie, że jak ty robisz paznokcie, to nie może ona gadać z ludziami, bo oni się ruszają.
Ale czekaj, ludźmi.
Ludzi.
Z poprzednią modelką gadała, a poprzednia się nie ruszała. To wszystko zależy.
Hello. No, znani w Chinach, Edyta, co chcesz? No wystąpiliśmy w pracy za granicą, to już każdy nas zna.
Dobra, wyłączę, bo nas nie będzie słychać. Na czym to skończyliśmy, bo nie pamiętam. Krzyczeli do nas. Nie wiemy, kto do nas krzyczał. Ktoś pewnie od Marcina, ale nie... O, ile wody znowu.
Myślałem też, że to był Adrian, no tego chłopaka po stronie siedzącej nie widzę, nie, nie, nie kojarzę twarzy.
No, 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 no.
Ale
Z wąsikiem ciemnym, tak? Dobrze widziałam? To nie wiem, który to był. Odezwij się pod vlogiem, ale tak pewnie nie oglądają.
głos Piotrka to na pewno nie był.
Ale może Marcin będzie wiedział, kto to był.
<laughs>
Nie no, Piotrka na pewno to nie był głos. Piotrka już dawno nie widzieliśmy. Ciekawe, co u Piotrka. Tam teraz y, możecie go zobaczyć w jednym z pierwszych vlogów tutaj po przeprowadzce w Chinach.
A widzisz, możemy, możemy też zobaczyć, możemy też Marcinowi podziękować, bo Marcin oglądał vloga.
To to często żeśmy się...
Dziękujemy Marcin bardzo.
Dzienny Marcin!
Jak potrzebujecie coś z Chin załatwić, to do Marcina kierujcie się, kierujcie się, kierujcie się bezpośrednio.
Czyli to są Chiny, a teraz to bardziej na dziennik Chiny, nie?
Komentarz na pewno Marcina napisze, ja przypnę. Tak.
No, no, no.
On tu często zrzuca relacje, jeździ po tych fabrykach z klientami i wszystko załatwia.
Jak chcecie się rzeczywiście o Chinach czegoś tam więcej dowiedzieć, to do Marcina, bo my sobie tam bumelujemy w tych Chinach bardziej.
I Marcin powiedział, że tak ostatnio na vlogu mówiłem, że szkoda, że ktoś nam nie odbiera śmieci.
Marcin tu pracuje dziesięć lat już.
Marcin powiedział, no jak to nie? No to odbiera! <laughs>
<laughs> Tyle rzeczy, nie? Bo tutaj w Chinach musisz tak, szkoda, że coś tam, coś tam. To nie jest tak, szkoda, że ktoś tam nie zrobi tego. To się zawsze znajdzie ktoś, kto to zrobi, nie? Jest tyle, tutaj jest bardzo dużo emerytów, którzy po prostu nie, nie chodzą do pracy, bo nie muszą.
Z tego, co ja tu skumałem, Marcin, możemy poprawić, jak patrzysz na to, to wygląda tak, że ci ludzie na emeryturę idą w bardzo wczesnym wieku i oni...
Około pięćdziesiątki, nie?
Tu jakby ma... Ja to widzę tak, z tego co teraz tak się orientuję, to że, co Katie też opowiadam, że e, masz dzieci po to, żeby te dzieci jak dorosną,
Uff, za dziesięć lat. Jo. To jest bardzo silny kultura rodziny, nie?
dorosną, żeby oni opłacali e, rodziców A rodzice dzięki temu, dzięki temu, że oni to opłacają, rodzice zajmują się dziećmi.
To, co potrzebują.
Wtedy ci te, te, te środkowe pokolenie, te środkowe, kiedy ty jesteś najbardziej produktywny, masz czas na to, żeby pracować, zarabiać pieniądze. A wtedy twoi dziadkowie zajmują się twoimi dziećmi i nie musisz temu czasu poświęcać.
Nie twoi dziadkowie, twoi rodzice.
Twoi rodzice, przepraszam. I dodatkowo jest tutaj, te dzieci mają bardzo dużo zajęcia, więc te dzieci, ci rodzice nie są aż tak obciążeni w ciągu dnia tymi dziećmi.
Rodzice. No tymi najmniejszymi bardziej, bo te...
To jest takie moje spostrzeżenie, nie wiem, czy to jest prawidłowe, czy nie.
No. No tutaj z...
No i tak to się zazębia, w sensie, wiesz,
Z dziećmi to najczęściej właśnie takich starszych ludzi widzisz, nie?
dzieci,
A poczekamy, poczekamy, no.
dzieci pracują na rodziców, zmienia się pokolenie i tak to leci w kółko, nie?
Poczekamy jeszcze dłużej, Przemek.
I ten rynek matrymonialny, podobno jak już ma ktoś trzydzieści lat kobieta, to już jest poza...
Już jak ma dwadzieścia siedem.
wypada z obiegu, tak? W sensie, no nie jest atrakcyjna już. No i dwa tu, tu, tu
W sensie atrakcyjna. W sensie takim nie, nie fizycznym.
no dla, wiesz, też, no, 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 no.
To jest, to jest okropne, nie? No ale tak to tu jest.
I dwa, no to tu e, facet musi mieć mieszkanie, żeby był w oczach kobiety wartościowy.
No. To nie jest, że Anwie... Pytam się Katie, a miłość? No nieważne chyba to jest, tak to zrozumiałam. Że na przykład jakby się, jakbyśmy się teraz poznali, ja bym się dowiedziała tak po chińsku, nie?
No ja też.
Że Przemek yy, ma raka, no to już by nie był to kandydat dla mnie. No bo możesz umrzeć, bo coś tam.
Chyba, że, chyba, że odziedziczysz po mnie hajs.
No, to wtedy bym za, bym za niego wyszła, jakbym była Chinką.
A?
Nie, że go kocham, że coś tam.
A też pewnie nie każdy, to wiesz, patrzymy jakby z perspektywy tego, co wiemy.
No na pewno są wyjątki, nie? Od reguły.
Tak.
Ej, idziemy znowu do kantyny?
No ja wolę iść do mojego miejsca. Dzisiaj wolę jednak, tam jest pikantne.
No to chodź. No to chodź, a potem pójdziemy do kantyny. A chcesz teraz?
Zadzwonimy po Katie?
No, możemy, ale ona będzie chciała do kantyny iść, więc może potem.
Okej.
Bo ja chcę...
A ty chcesz gdzie?
Ja chcę do kantyny.
No ta sama cena jest, a wydaje mi się, że tam mamy większe porcje w tym pierwszym.
Ale mi nie chodzi o porcję, mi chodzi o... Ta sama cena, ale mam więcej różnych rzeczy.
Okej.
I, i zupę w nieskończoność. Mnie nie przegłupisz.
Okay. Alright.
Zupa w nieskończoność to, to jest coś, co Edyta...
A tam masz sosy w nieskończoność.
Nie, nie. Zup, zupy możesz dolewać ile razy chcesz, więc dla mnie to jest ideolo.
piętnaście minut idziemy, czy nie?
Za piętnaście minut? Chcesz iść na...
piętnaście minut już idziemy?
Aha, czy piętnaście minut już idziemy?
Trzy dni w tygodniu, przy takim nasłonecznieniu jak dzisiaj, piętnaście minut dziennie przez trzy dni w tygodniu.
Hmm, nie wiem. Ciężko powiedzieć, Przemek. To to styknie.
To powinno wystarczyć.
Żeby się witaminką D, tak?
Tak.
Na, nafutrować. Nie wiem, nie wiem.
Na Fuercie byliśmy, chodziliśmy sobie na plażę w ciągu dnia, tam około czternastej, trzynastej, czternastej.
A na godzinkę chodziliśmy, to na długo trochę.
Chodzili, ale myśmy chodzili na godzinę, nie, nie. Myśmy chodzili y, około czterdzieści minut, żeśmy pływali.
No dobra, to tylko głowa była, no ale też
No ale tu się nasmarowałeś, nie? Y, pływania było sporo, nurkowania, a potem piętnaście minut jedna strona, piętnaście minut druga.
na wysuszenie się.
To tak jakoś tak było, nie?
No nie, krócej tam było.
Gdzieś po dziesięć minut?
Szybko tam też.
Nie pamiętam.
Ale trochę tego brakuje, takiego tego oceanu.
No za, za, za tydzień już tapsy się zaczynają, no to już będziemy... Już nie będziemy chodzić.
Znowu jeździć motorkiem.
No, tylko będziemy jeździć do pracy.
Tym razem się bardziej przygotuję.
Czyli?
Witamina B dwanaście muszę jeść ciągle, już chyba zacznę teraz sobie jeść.
To już sobie zacznij, no.
No i ten krem z witaminą E, żeby od razu smarować. No bo faktycznie jak już, wiesz, jak nie chodziłem tak dużo, no to te, to, te stopy są dużo w lepszym stanie.
Od razu.
Skoro tak nie schodzi. Ale jak za to jak chodzę, skaczę po drabinie, to człowiek...
No musisz się oszczędzać bardzo. Musisz się oszczędzać, Przemek, bo potem długo ci się to goi.
To nie jest tak, że ci to boli, że... Mm, jak dotykasz tylko to boli, nie? Taki ucisk, nie?
No. No ale wiesz, to może ci się pogarszać, bo to cały czas ślad masz.
No ale to się regeneruje cały czas.
Myślisz?
No ta no.
No, ale lepiej...
Tu mi się zastrzał zrobił, to się od razu całe zeszło skóra, nie?
Hmm, no. Dobra, idziemy do tej restauracji naprzeciw. Przemek tam lubi takie tofu. Yy, pomarszczone tofu i takie zwykłe tofu. Suche bardziej, suche takie tofu. Yy, z ryżem. I sobie zamówi pewnie warzywka, ale to będziesz miał wytłumaczyć, co chcesz? Pokażę na zdjęciu.
No oczywiście, że zrobiłem zdjęcie.
Dobra, idziemy.
Też chcesz czy nie?
Ja nie chcę, ja sobie wolę tu zjeść.
Dobra, spoko.
No. Cenowo podobnie mnie to wyjdzie, a mam tyle rzeczy więcej, znaczy więcej różnych rodzajów plus zupa. Dobra, wcisnąłem. To wszystko kosztowało czterdzieści jeden juanów, tak?
Mhm.
Napój sojowy, podwójne tofu z ryżem i jakaś tam... Jezus, Przemek.
Spokojnie.
Jakaś... To jest jakaś kapusta, nie, sałata jakaś.
To jest dobre tutaj. Są dwa rodzaje tofu. Jedno jest takie grube, a drugie...
Skórka z tofu i zwykłe tofu. A ty wziąłeś, wziąłeś oba naraz, więc nie wiem, czy było widać. To jest skórka z tofu, a, a pokaż takie zwykłe tofu, no. Takie, no. Przez, przepyszny sos jest w tym. Przepyszne to jest, nie? Jak Przemek zje, to pójdziemy do kantyny tutaj naprzeciw z Katie zjeść, bo ja wolę...
Mhm.
Ja wolę tam. Ja wolę tam. Znaczy, tu jest bardzo smaczne. Tu jest bardzo smaczne to jedzenie. Wziąłeś sobie dwa sosy?
Mhm. Ten jest ostry.
No.
Tam są cztery do, pięć do wyboru.
Tak. A ten drugi?
Nie wiem, co to właśnie jest. Czy to może być?
To jest fasola chyba. Oni tak z fasoli robią.
Tak.
No. Dobra, smacznego.
Nie. Jesteśmy już teraz w tym canteen. It's called canteen, yeah? Tu jest pełno takich właśnie siedzeń do siedzenia. Tam jest zupa, tam jest ryż do nabierania. I tego sobie możesz brać nielimitowaną ilość, tego też. Ty tam masz co?
Pekinka.
Co to jest? Tofu?
Ziemniaki.
Katie, what do you have here? Can you introduce us?
Tomato, egg, fish, cabbage,
Tomato egg, fish, cabbage.
soup, rice.
What kind of soup?
Mm, seaweed and egg.
Seaweed and egg. Mm.
Mm-hmm.
Seaweed and egg, yeah?
Mm.
Okej. I tam, tam w tle można sobie wziąć tutaj tacę i tam w tle idziesz, masz za cztery juany, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście. I każda taka porcja kosztuje no, odpowiednią tam e, cenę, która jest tam podana.
Taka miseczka, nie?
Ale to płaci to trzydzieści R M B. No i sobie je, nie?
Czyli ile? szesnaście, siedemnaście złotych.
trzydzieści to masz razy zero przecinek sześć, to masz osiemnaście.
osiemnaście złotych. No i mogę iść po zupę ile razy chcę.
No, tak to się prezentuje. No, chciałem też nagrać, jak dziewczyny fajnie macką mlaskają, ale Katie akurat przestała jeść. It's tasty, Katie?
Yeah, because I'm coughing.
Mm.
Mm, I heard it work for the
What? Take, take care, take, uh, look out. It's a little bit uh, dangerous. Ow, ow, ow! She killed me, ow, ow!
not dangerous. Some people swallow the bone.
<laughs> What?
I have to go to hospital.
Niektórzy ludzie połykają te ości, ale idą do szpitala.
This is why you have to eat it slowly.
Mm.
And how do you feel with the cough? It's better?
I think it's going to take a long time. I need to see the doctor <laughs> because he is stuck.
You think? Mm.
Because it's
Katie od kilku dni ma jakiś tam kaszel, jakąś infekcję i no, będziemy się do lekarza ponieść.
Better go to doctor, yeah. Yeah, because two weeks now.
Two weeks?
Two weeks.
Dwa tygodnie już to, uh, dwa tygodnie już to brzmi.
I, I had to leave last Wednesday, right? Oh, not two, one week. Only one week. I had a fever last Wednesday,
One.
Edyta, nagrywasz slow-mo.
right?
You are doing slow motion.
Oh shit.
Oh shit.
Ale sam tyle gadałam.
Właśnie zauważyłem, że to nagrywała wszystko od dzisiaj rana w slow-mo. Ciekawe, czy przy montażu mogę to... Czy dźwięk się nagrał? Jeżeli tak, to mogę przyspieszyć i dźwięk się nałoży, więc będzie spoko.
Trochę przyspieszyć możesz.
A jeżeli się dźwięk nie nagrał, tylko slow-mo bez dźwięku, no to to, co wszystko dzisiaj mówiliśmy, nagrywaliśmy do kosza. Niestety.